<laughs> Dziś może nietypowy tekst dla liberała ateisty, ale przeczytam Państwu, żeby pokazać, jak dalekie reperkusje ten tekst to będzie kazanie na górze, oczywiście Jezusa Chrystusa, czyli Jezusa z Nazaretu, jakby chcieli ci bardziej świeccy. Nieważne, jak go nazwiemy, ważne jest i nieważne, czy myślimy, że był Synem Bożym. W każdym razie warto zwrócić uwagę, jak wiele określeń z tej przemowy, no i znowu, jeśli ona miała miejsce, <laughs> to tak czy inaczej została zapisana w Biblii, więc skoro została zapisana w Biblii, no to ma ogromny wpływ na to, co się dzieje na świecie. I proszę zwrócić uwagę, jak dużo z tego, co powie tutaj Jezus, jest rzeczywiście istnieje później w naszej kulturze, w jak ogromnym stopniu to jest, bo że to ma miejsce, to nie dziwota, natomiast w jak ogromnym stopniu. Więc tak. Zobaczywszy te gromady, wszedł na górę. Aha, to się powinno dziać, jeżeli się działo, to około 30 roku naszej ery, prawda? Zobaczywszy te gromady, wszedł na górę. Gdy usiadł, przybliżyli się do niego jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i uczył ich, mówiąc: błogosławieni ubodzy w duchu, bo ich jest Królestwo Niebieskie. Ubodzy w duchu. Błogosławieni płaczący, bo to oni doznają pocieszenia. Błogosławieni łagodni, bo oni odziedziczą ziemię. Mamy przykazanie pacyfistyczne, bardzo typowe dla Jezusa. Błogosławieni łaknący i pragnący sprawiedliwości, bo zostaną nasyceni. Błogosławieni miłosierni, bo miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czyści w sercu, bo Boga zobaczą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, bo oni zostaną nazwani dziećmi Boga. Błogosławieni prześladowani z powodu sprawiedliwości, bo ich jest Królestwo Niebieskie. Dla każdego coś miłego, można powiedzieć. Błogosławieni jesteście, gdy was znieważą i oskarżą i kłamiąc powiedzą o was wszelkie zło z mojego powodu. Cieszcie się i weselcie, bo wasza nagroda w niebie jest wielka. Przecież przed wami tak samo prześladowali proroków. Wy jesteście solą ziemi, lecz sól traci swój smak. I jeśli traci swój smak, czy da ona czymkolwiek, czy ona da się czymkolwiek posolić? Już do niczego się nie nadaje, chyba do wyrzucenia na dwór i podeptania przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie możecie się ukryć. Podeptanie w kulturach palestyńskich, że tak powiem, to najbrudniejsza część ciała, stopy, więc to jest znieważenie. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto leżące na górze. Ani nie zapalają miasto leżące na górze, tak nazwali swoje kolonie niektóre w Stanach, znaczy w Ameryce Brytyjskiej.
Nie może się ukryć miasto na górze, ani nie zapalają lampy i nie kładą jej pod korcem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim w domu. Niech tak samo świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i oddali chwałę Ojcu waszemu w niebie. Nie myślcie, że przyszedłem znieść prawo lub proroków. Chodzi o judaizm. Nie znieść przyszedłem, ale dopełnić. Tak mówię wam, zanim niebo i ziemia nie przeminie, nie zginie z prawa nawet jedno jota, nawet jeden rożek litery, aż wszystko się spełni. Kto, co do joty, tak a propos. Kto zatem zwolni się z jednego z tych przykazań, choćby najmniejszego, i tak będzie uczył ludzi, ten będzie najmniejszym w Królestwie Niebieskim. A kto spełni i tak będzie uczył, będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebieskim. Także judaizm zostaje. Zapewniam was, że jeśli wasza sprawiedliwość nie stanie się pełniejsza niż sprawiedliwość uczonych w piśmie faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Czyli jednak prorocy są za mało moralni, za mało święci. Znaczy nie prorocy, tylko faryzeusze. Zawiadowcy judaizmem. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie zabijesz, a kto zabije, sądowi będzie podlegał. A ja wam mówię, że każdy, kto gniewa się na swego brata, będzie podlegał sądowi. Kto powie do swego brata, będzie podlegał raka, czyli pusty łbie, będzie podlegał Sanhedrynowi, a kto powie głupi, będzie podlegał do wrzucenia do ognia, do gehenny ognia. Jeśli więc przyniesiesz swój dar do ołtarza i tam sobie przypomnisz, że twój brat ma coś przeciwko tobie, zostaw przed ołtarzem swój dar i idź, pojednaj się najpierw ze swoim bratem, wtedy dopiero gdy wrócisz, składaj dar. Pogódź się od razu ze swoim przeciwnikiem, póki jesteś z nim w drodze, aby ten przeciwnik nie wydał cię sędziemu, a sędzia strażnikowi i abyś nie został wtrącony do więzienia. Tak zapewniam cię, że nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie oddasz ostatniego grosza. Mamy do czynienia z próbą przelicytowania w pewien